Zadanie z tematu w zbiorze zadań siły bezwładności. Dokładnie jest to zadanie z sił w ruchu po okręgu w płaszczyźnie pionowej. Tutaj mamy skórzany mieszek procy o długości pięćdziesiąt centymetrów i w tym mieszku procy, która ma długość pięćdziesiąt centymetrów, znajduje się kamień. Możecie sobie zobaczyć w internecie, co to jest mieszek procy, jak to wygląda. To jest tak, jakby ten kamień był w takim woreczku, który jest otwarty. To nie jest tak, że taki zamknięty worek, że ten kamień nie może wypaść, tylko ten worek jest właśnie na takiej zasadzie, w nim ten kamień, że on może wypaść. Jest taka możliwość, gdyby właśnie ten worek tak się ułożył, że byłby do góry nogami, no to wtedy ten kamień może wypaść. I mamy obliczyć minimalną częstotliwość wirowania, przy której kamień nie wypadnie z mieszka, gdy znajduje się w najwyższym punkcie toru ruchu. Mamy przyjąć, że proca wiruje jednostajnie. Więc jak to możliwe, żeby ten kamień nie wypadł właśnie z tego mieszka? Tutaj tą sytuację możemy sobie też wyobrazić na zasadzie wody w wiadrze. Jest takie bardzo podobne zadanie w zbiorze zadań w S I P, tylko tam nie mamy kamienia w mieszku procy, tylko tam jest woda w wiadrze. Myślę, że woda w wiadrze jest taka łatwiejsza, żeby zrozumieć, o co chodzi. Więc tam jest y, takie polecenie między innymi, żeby właśnie podać, z jaką prędkością musi tutaj się odbywać ten, ten ruch, żeby woda nie, nie wy-, żeby woda była w wiadrze, tak, żeby się nie wylała, jeżeli byśmy właśnie w takiej płaszczyźnie pionowej tak robili taki ruch po okręgu właśnie wiadrem z wodą, tak? No to w jakiej sytuacji ta woda by się nie wylała? No to wtedy rysujemy sobie siły, które działają na tą wodę. No i tak samo na ten kamień, jak na tą wodę, będzie tutaj działać siła ciężkości w dół, no bo kamień ma jakąś masę. No i żeby ten kamień nie wypadł z tego mieszka, albo żeby woda nie wylała się z wiadra, no to musi być w równowadze, prawda? No bo jeżeli rysujemy siły działające na ciało w ruchu po okręgu, w takiej płaszczyźnie pionowej, to tutaj te siły działające nie są w równowadze, ponieważ działa przyspieszenie dośrodkowe i zawsze piszemy wzór na wypadkową, czyli na siłę dośrodkową. Ale w tej sytuacji my bierzemy pod uwagę tylko siły działające na ten kamień albo na tą wodę w tym wiadrze, nie dosłownie na wiadro, ani nie na ten mieszek, tylko właśnie na wodę w wiadrze albo na kamień. Więc ten kamień nie wypadnie z tego mieszka tylko wtedy, kiedy jego siła ciężkości będzie równa sile odśrodkowej, bo tutaj tylko odśrodkową możemy narysować, czyli tutaj rozwiązujemy to zadanie Z układu odniesienia nieinercjalnego, czyli tak jakbyśmy byli, tak jakby się, tak jakby jakie siły działają dosłownie na ten, na ten kamień, gdybyśmy byli tym kamieniem, no to wtedy działa na niego siła odśrodkowa, no i ciężkości, i kiedy te siły byłyby równe, to tylko wtedy kamień w pionie byłby w równowadze i by nie wypadł. Tak samo woda też by się nie wylała z wiadra w momencie, gdyby to wiadro było właśnie do góry nogami, no tylko wtedy, gdyby działające siły na wodę się równoważyły, bo wtedy byłaby w równowadze i by nie wypłynęła, nie wylałaby się. Więc tutaj po prostu korzystamy z tego równania. Jeżeli chodzi o więcej takich zadań z ruchem po okręgu w płaszczyźnie pionowej, to dorzucę je tutaj obok tych zadań, które są na stronie sto sześćdziesiąt pięć u Was w zbiorze. Dodam na takim białym tle dodatkowe zadania i też, e, taką teorię, e, jak, jakie siły działają na ciało w ruchu po okręgu w płaszczyźnie pionowej i w jaki sposób te zadania rozwiązywać, bo jest ich zdecydowanie za mało u Was w zbiorze. Są właściwie tylko dwa takie zadania. Mm, są też zadania związane z tym, że na przykład samolot wykonuje pętlę, e, i jakie siły działają na pilota. To są różne zadania z tą płaszczyzną pionową. Mogą to też być zadania na przykład na torze, mm, wklęsłym bądź wypukłym, jeżeli porusza się, y, na przykład samochód, to też wtedy jest to, y, ruch po okręgu w płaszczyźnie pionowej, więc takie też dorzucę filmiki na żółtym tle, takie teoretyczne, podsumowujące, w jaki sposób te zadania rozwiązywać, no dla osób, które mają wyższy poziom fizyki, bo tutaj na pewno jest to niewystarczające, co macie w zbiorze i może się zdarzyć, że nauczyciele, którzy no, y, są dosyć ambitni i wymagają, y, więcej niż tylko zbiór zadań, mogą dać na sprawdzianie zadania, z którymi sobie nie poradzicie na podstawie właśnie tych w zbiorze. Także polecam dla osób zainteresowanych. Te zadania pojawią się, y, na dniach, na pewno część dorzucę dzisiaj. Do dwóch dni, y, ukażą się wszystkie, więc polecam zerknąć. To jest takie jedno z prostszych. Więc tutaj te siły po prostu do siebie przyrównujemy. No i masa tu nam się skróci. No i teraz, żeby była ta częstotliwość w tym wzorze, no to prędkość zamieniamy na wzór, na prędkość w ruchu po okręgu, tak żeby tu był, była ta częstotliwość, czyli dwa pi f. Dajemy od razu do kwadratu i z tego równania wyciągamy częstotliwość. I jeszcze cztery pi kwadrat możemy dać przed pierwiastek jako jeden przez dwa pi. G L zostanie pod pierwiastkiem. No i to jest wzór końcowy, wystarczy tylko podstawić dane, obliczyć i wyjdzie Wam, że ta częstotliwość musi być równa w tym ruchu po okręgu siedemdziesiąt herca, żeby ten kamień nie wypadł.